Dzień dobry. Ale Leoś tutaj śpi, aż mam taką spuchniętą twarz od nadmiaru snu. <laughs> To jest po prostu niesamowite. No, Leoś tutaj śpi zupełnie inaczej niż w domu. To jest szok. I ja nie wiem, o co chodzi. Czy to powietrze, czy to temperatura. Chyba takie same są. Ale jutro czeka nas powrót. Ja już chciałam zmienić loty, natomiast moja mama nie może. I ja sama chyba nie dam rady zostać z dzieckiem. Myślałam o tym, ale boję się tego 6-godzinnego lotu sama z Leosiem, który jest hiperaktywny. Więc wrócę razem z nią, a szkoda, bo i tak w domu nie mogę być. Muszę wynająć Airbnb, jak wrócę, bo jest remont. I jest taka pylica na chacie, że no po prostu byłoby to nieodpowiedzialne, aby być z dzieckiem w domu. Także wrócę do zimna i będę w obcym mieszkaniu albo hotelu, zobaczę. No cóż, tak bywa. Ale w ogóle mam pomysł, żeby może zabrać całą rodzinę tu na Wielkanoc. I tak ta Wielkanoc u nas to jest taka już... Nie chce się stać przy garach, zamawiamy gotowce. No co jakby spędzić gdzieś za granicą w ciepłym słonku. Jest to pomysł. Pogadam z moją rodziną i może wrócimy tu zaraz. Podoba mi się tu bardzo, jak widzicie. Lubię Dubaj. Idziemy na śniadanie i na basen. Babcia, pokaż się, co masz na sobie. Nie chodzi mi o but. Chodzi mi o to, że masz na sobie strój z mojej kolekcji. No, super wyglądasz. Leoś jest aż za nie mówił. <laughs> Nie bij mnie, ała. A teraz mamuśkowy protip i to akurat powiedziała mi nasza niania położna. Spray z filtrem ochronnym. Nie krem, tylko spray. Dla takiego małego dzidziusia. No, powodzenia z kremem. I faktycznie do Tajlandii wzięłam kremy, a tutaj wzięłam spray i spray działa. I o dziwo nie ma tak dużo firm na rynku, które mają filtr w sprayu. I Mustela 50 jest jedną z. I to jest bezpieczne dla całej rodziny. A Mustelę uwielbiam, więc jak będziecie szukać, to z innych firm znalazłam spray, ale 30.